Cześć! W poprzednim filmie o dymie z fotowoltaiki zapowiedziałem, że pokażę swoją instalację z pompą ciepła. I trochę to trwało, bo czekałem na pierwsze statystyki, ale dzisiaj po paru miesiącach myślę, że mogę już spełnić swoją obietnicę i pokazać Wam tam słupki, liczby, ale przede wszystkim samą pompę ciepła i coś jeszcze, coś moim zdaniem bardzo ciekawego sami ocenicie. Zacznijmy od pompy ciepła i o tym, jak nomen omen gorący jest to temat, można się przekonać, wpisując pompa ciepła w wyszukiwarce. Połowa linków to reklama. Dla porównania wpisałem pizza, tylko jedna reklama. Dalej już nie szukałem. No więc pompy, którą wybrałem, nie ma w tej pierwszej dziesiątce Google'a, ale w moim rankingu wylądowała ona na pierwszym miejscu. Dlaczego? Bo jest polska. To jest dobry argument, prawda? Bo jest w Polsce stworzona, została stworzona przy współpracy z naukowcami z AGH, moja uczelnia, już mi się podoba, ale w konsekwencji powyższego przede wszystkim jest stworzona na polskie warunki klimatyczne i to jest ważne. Do rzeczy. Co to jest i dlaczego tak? Kołton Air Compact, moc 15-22 kW. Markę zresztą z okolic Krakowa namierzyłem zupełnie przypadkiem, czytając o rozmiarach pomp ciepła i teraz widzicie urządzenie za moim domem, ale jeszcze nie wiecie, jakie jest wielkie. O, tak, jest wielkie. No okej, żartuję. Jest tak. Jest szafa. Dlaczego tak wielka? Bo duży może więcej. I wcale nie chodzi o to, że nie dało się albo nie potrafili zrobić mniejszej. Jednym z kluczowych elementów pompy jest parownik, który im większy, tym skuteczniej działa. Fizyka. Jak zawodnik z większą pojemnością płuc. Duży parownik to duża odległość między lamelami, więc rzadsze odszaranianie w zimie. Przypominam, polskie warunki klimatyczne. Rzadsze odszaranianie to oszczędność, a przecież pompy ciepła właśnie po to powstały, aby oszczędzać. I zanim napiszesz, słysząc słowo oszczędzać, że ładne mi to oszczędzanie, przecież trzeba najpierw wyłożyć 30 tysięcy złotych na pompę, żeby zacząć oszczędzać. No, rzeczywiście, to nie jest tanie, ale dom buduje się przecież na lata, a czas i tak przecież leci, więc wcześniej czy później to się zwróci. Idziemy dalej. Czynnik w tej pompie to propan, który świętuje, można powiedzieć, swój taki wielki powrót. Kiedyś był stosowany, potem była era syntetyków, wreszcie historia, jak z samochodami elektrycznymi, zatoczyła koło i znów mamy propan. Jest tani, jest niemal 700 razy mniej szkodliwy pod względem wpływu na efekt cieplarniany od syntetyków, jest naturalny i ma prawie zerowy wpływ na warstwę ozonową. W kontekście jednak pracy samej pompy na tym czynniku, propan ma lepsze właściwości termodynamiczne od syntetyków, zwłaszcza w niskich temperaturach. A sama pompa pracuje dzięki niemu na niższych ciśnieniach. To analogicznie do diesla i benzyniaka, tak? Niższe ciśnienie, wyższa kultura pracy, niższy hałas. Kolejnym elementem układu, który też wpływa na kulturę pracy i hałas, jest wentylator. Ten jest duży, przez co nie musi pracować na zbyt wysokich obrotach, a więc jest cichszy. I krótkie nagranie w terenie chciałem Wam pokazać, jak ta pompa hałasuje, albo też jak jest cicha. Sami ocenicie, o ile oczywiście Mikrofon odda to zgodnie z prawdą. Aby uruchomić pompę, ni stąd, ni zowąd, kazać jej się włączyć, włączam tutaj przy pomocy aplikacji ciepłą wodę użytkową z 40 paru stopni na 60. Potwierdzam, trwa aktualizacja parametrów, właśnie to napisało i moment, moment, myślę, że i ruszyła. Wszystko przez internet, mógłbym równie dobrze to zrobić z Afryki. Właśnie zaczyna chodzić wentylator, ale myślę, że to jeszcze nie jest start sprężarki, byśmy usłyszeli. Poczekajmy chwilę. O, załączyła się lodóweczka. I to jest mniej więcej hałas, który to urządzenie generuje. Tylko że nie dajcie się zwieść, stoję bardzo blisko. Mogę też zajrzeć tutaj od drugiej strony. Tu jest odgłos pracującej sprężarki. Tu jest też pęd powietrza i hałas wentylatora, który tnie powietrze. A teraz zrobię na przykład 5 kroków od raz, 2, 3, 4, 5. No i tak to teraz wygląda. Jest godzina 20:30, więc jest już cicho, więc właściwie jeśli to ma hałasować, to powinniśmy to usłyszeć. Tymczasem coś tam jeszcze słychać. Idziemy dalej. Jeszcze parę kroków. No i w zasadzie pompy ciepła już nie ma. Teraz parę twardych liczb. COP 2,5 nawet dla minus 15 stopni, czyli nawet jak jest ciężki mróz, pompa na każdą pobraną 1 kWh energii elektrycznej oddaje do wody w domu 2,5 kWh energii cieplnej. Nawet przy minus 28 ten współczynnik jest większy od 1, a przy temperaturach powyżej zera dobije do, uwaga, 5. Oczywiście ta pompa ma sterowanie z aplikacji, gdzie można zobaczyć, ustawić tak dużo, że ja po miesiącu czy dwóch nadal nie byłem we wszystkich zakamarkach. Każdy pokój w domu to rzeczywiście osobna strefa, co też widać w aplikacji. Tu widać temperaturę ustawioną, tu widać temperaturę odczytaną. I teraz przechodzę do sterowania całym systemem, bo pompa ciepła to powiedzmy jest taki komputer, a sterowanie to jest oprogramowanie, które sprawia, że komputer działa. Sterowniki kontrolują dystrybucję ciepła wytworzonego przez pompę. Najpierw ciepło kierowane jest do buforu, potem w miarę potrzeb do ogrzewania, czyli ciepłej wody użytkowej. Podzieliłem dom na strefy, czyli mam kilkanaście stref w sumie. I w każdej strefie, czyli z grubsza w każdym pomieszczeniu na ścianie wylądował taki bezprzewodowy regulator, który mierzy i wyświetla aktualną temperaturę. W miarę potrzeby łączy się bezprzewodowo, nie przez Wi-Fi, bezprzewodowo radiowo Ze sterownikiem na danym piętrze przekazuje informacje dalej do centrali, do kotłowni. Ja ten odczyt widzę później w aplikacji, ale to nie jest informacja tylko dla mnie, to nie jest tylko ciekawostka, bo na bazie tych odczytów sterowniki sterują siłownikami, które zostały umieszczone na każdym z obwodów podłogówki. No i teraz możecie zapytać, po co taka komplikacja? No, można powiedzieć, a po co w samochodach dwustrefowa klima? Mogę mieć różne temperatury w różnych pokojach, co przydaje mi się, jeśli część jest nieużywana i nie ma sensu na przykład ich grzać. Z drugiej strony, chcąc nagrzać ten jeden najchłodniejszy pokój, nie przegrzewamy pozostałych. W każdej wersji oszczędzamy energię do 30%, bo grzejemy punktowo, tylko tam, gdzie to jest potrzebne. I wszystko działa bezprzewodowo, bo w istniejącym budynku no, tak było najłatwiej. Tak? Mój dom ma już ponad 10 lat, ale gdybym teraz budował dom, to bym to zrobił oczywiście na kablach, przygotowałbym odpowiednie kable. Teraz widzicie te odpowiednie sterowniki. Temperaturę można ustawiać nie tylko z aplikacji, ale też właśnie bezpośrednio na nim. Choć trzeba oczywiście pamiętać o ogromnej bezwładności podłogówki, więc cokolwiek ustawię, zadzieje się dopiero za jakiś czas. Wracając do pompy, miłośnicy liczb będą zachwyceni. Mamy liczniki energii wejścia, wyjścia, więc można na bieżąco monitorować współczynnik COP, milion innych parametrów. I teraz obiecane liczby. Generalnie są trzy czynniki do wzięcia pod uwagę, jeśli chodzi o zużycie energii. Zużycie prądu, zużycie prądu przez pompę ciepła właśnie, no i zużycie prądu przez ładowarkę samochodów elektrycznych. Z kolei dostawcą prądu jest fotowoltaika i Tauron, dokładnie w tej kolejności. I w tym filmie skupię się oczywiście na wydatkach na gaz głównie, no bo to one, zastąpione przez ogrzewanie pompą ciepła, zadecydują o opłacalności całej tej inwestycji. Więc spójrzmy na moje wydatki na gaz w ostatnich prawie 2 latach. Dom ma około 300 metrów, jest sprzed ponad dekady, jak mówiłem, więc nie można go jeszcze określić jako pasywny. Ogrzewam też garaż, aby sek nie zmarzł. Zwróćcie uwagę na letnie miesiące zeszłego roku. Ciepła woda użytkowa to około 1300 kWh z gazu w każdym dwumiesięcznym okresie rozliczeniowym. Z kolei ogrzewanie to 2-3 tysiące kWh na 2 miesiące w sezonie zimowym. Zero w ostatnim okresie rozliczeniowym to lockdown w Portugalii. Tego nie biorę pod uwagę, aby nie zaburzyć wyliczeń. Czyli miesięcznie zużyłem 1900 kWh ciepła z gazu, co mnie kosztuje 468 zł. Rocznie odpowiednio prawie 22 800 kWh i 5600 zł. Biorąc pod uwagę sprawność kotła 90%, zapotrzebowanie domu i garażu na ciepło to około 20 tysięcy kWh.
Po instalacji pompy ciepła przyjmijmy jej współczynnik COP 3,5, będzie ona potrzebować około 5700 kWh energii elektrycznej, żeby wygenerować taką ilość ciepła. I kupując tę energię u dostawcy prądu zapłacimy jakieś 3420 zł, czyli zaoszczędzimy 40%, czyli da nam to 2180 zł rocznie oszczędności. Przypomnę, trzeba było dopłacić 30 tysięcy do pompy ciepła zamiast do tańszego kotła gazowego. No, minus dofinansowanie 15 tysięcy, czyli zostaje 15 tysięcy do zwrotu. Czas zwrotu przy tych kwotach jakieś 7 lat. Teraz uwaga, wchodzi fotowoltaika. Biorąc pod uwagę zużycie prądu w domu rzędu 200-250 kWh miesięcznie, a tyle mniej więcej płaciłem, zanim zacząłem tutaj na własny koszt ładować elektryczne testówki, będę potrzebował rocznie 2,5 do 3 MWh. Fotowoltaika da mi 8, zostaje mi więc około 5 MWh nadwyżki. Po odjęciu prowizji operatora odbiorę w zimie 4. Jeśli przeznaczę część tej odwyżki na ogrzewanie, to zabraknie mi 1700 kWh, co mnie będzie kosztowało 1020 zł w rachunkach za prąd. Czyli za prąd i za gaz w sumie rocznie zapłacę 1020 zł, plus pewnie jakieś koszty stałe 1500. Bez pompy ciepła i fotowoltaiki zapłaciłbym więc 5600 rocznie za gaz i 1800 za prąd, czyli jakieś 7400 zł. Więc oszczędność co roku to 5900 zł. Przypomnę, do odzyskania jest 15 tysięcy włożone w fotowoltaikę i 15 tysięcy za pompę ciepła. Więc zwrot w takiej konstelacji to około 5-6 lat. Czy to dużo? Czy to mało? Moim zdaniem rozsądnie, czas tak leci. Biorąc pod uwagę nie tylko oszczędność tu i teraz, ale też obojętność wobec przyszłych zmian cen prądu czy gazu, moim zdaniem dobrze. Oczywiście mogę też część nadwyżki prądu zamiast pompy ciepła wykorzystać na ładowanie samochodu elektrycznego, co jeszcze bardziej przyspieszy zwrot z inwestycji, o czym mówiłem już w innym filmie. Link do niego znajdziecie w opisie. Do tego filmu. No to jak jest z pompą ciepła? Czy jest to kolejny wydatek, czy może koniec wydatków? Dziś to pierwsze, ale za tych 6 lat to drugie. A już dzisiaj dobra zabawa w aplikacji, komfort mieszkania i choć nie każdy się musi ze mną zgadzać, świadomy, że ten dom już prawie nic nie spala. Dla mnie to ważne.